Siemano widzowie, jestem Jutro i witam was na kolejnym odcinku z gry Fortnite. W dzisiejszym odcinku gramy tylko nowym, jak ja to mówię, R P G hakiem, działo z hakiem holowniczym. Ma, tutaj mamy napisane. Słuchajcie, ogółem w dzisiejszym odcinku gramy tylko tym hakiem i naszym zadaniem będzie oczywiście wygrać grę, używając, grając tylko nowym hakiem. I słuchajcie, jakie są zasady tego odcinka? Pierwsza zasada to, że dopóki nie znajdę haka, mogę grać wszystkim. Wszystko mam dozwolone. Mogę zabijać graczy normalnie, jak będzie jakiś gracz, wiecie, mogę go zabić i tak dalej, ale gdy mam hak, muszę grać tylko hakiem i naszym zadaniem jest wygrać grę. Oczywiście, jeżeli zajmiemy drugie, trzecie miejsce, będzie dobrze. Widzę ten hak i on jest, on jest niecelny. Trzeba mega dobrze wycelować w kropkę, ale on bije po sto, czyli dwa haki to równa się dwieście i człowiek ginie. Także słuchajcie, jeżeli takie odcinki wam się podobają, nie zostawcie łapkę w górę, suba z będzie po siedemset pięćdziesiąt subów do końca roku szkolnego. Yy, chcę, żebyście, żebyśmy wbili siedemset pięćdziesiąt subskrypcji, bo brakuje nam z dwadzieścia cztery i sorki, że tak szybko mówię, ale widzowie po prostu, mm, no ja, ja się cieszę tak szczerze, że, te, że takie coś wprowadzenie do gry i słuchajcie, yy, no ogólnie to dzisiaj jest, yy, kiedy ja to nagrywam, mamy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, cztery dni do zakończenia roku, chyba że niektórzy mają inaczej. Yy, ogólnie no to ja wam powiem tyle. Wbijmy te suby i będzie dobrze, także lecimy, słuchajcie, do pierwszej gry grać tylko nowym hakiem, także lecimy. Słuchajcie, ja już wyskoczyłem z busa i lecimy na nową lokację, czyli na mini domek. Jak sami wszyscy wiecie, tutaj był kiedyś taki inny domek, gdzie było można sobie pod dachem robić fragi, ale no, w aktualizacji, yy, no zapraszam was na odcinek z mitów. Yy, mamy nową lokalizację i słuchajcie, na tej lokalizacji znajduje się skrzynka i ta skrzynka oby była ulepszona, więc jeżeli będzie, musicie zostawić łapkę w górę. Tu mamy w ogóle dużo beczek, przeleciałem tu, ponieważ nowa lokacja, nowa broń, no oby tak się, słuchajcie, stało. Uwaga, zostawicie lajka i na samym początku będzie tutaj nowa broń. Zostawcie lajka i uwaga, patrzmy ile osób zostawiło. Ej, ale mamy dobry lód. Mamy nitropięści. Oczywiście nitropięści możemy do przemieszczania się, także żeby nie było nitropięści, to są widzowie do przemieszczania się. Ale powiem wam, że no dobrze póki co, ale w sumie mogę grać wszystkim, to daj mi tą kuszę, ej, bo na razie widzę, ja mogę grać wszystkim. Także to nie jest naprawdę zły wybór na razie. I w ogóle patrzcie, ym, dalej te kółko jest te duże, już ym, mówiłem na mitach, Fortnite tego nie naprawił, jakby dobra, mogę grać z tym kółkiem, nie? Ale mnie to troszeczkę denerwuje i jest coś tam, leży, czy to jest to? No nie, to jest laserowy. Ej, no troszeczkę lipa, dobra, słuchajcie, yy, beczki, yy, tutaj pyk taktycznie. I niestety nie mamy, mamy laserowy karabin tylko. Ej, słuchajcie, ja ogółem czuję się, jakbym szukał tego przedmiotu mega dużo. Słuchajcie, to tak jest. Zawsze nowy przedmiot szuka się najdłużej, a, te, a pewnie ten laserowy, który już długo jest, to on oczywiście tak, jako będzie pierwszy, nie? No po prostu idealnie, słuchajcie, także no, no nic, no ja będę szukał, mm, mamy, ej, mamy kuszę w sumie, dobra. Yy, mamy nitropięści, yy, zaraz chciałam powiedzieć. I teraz tak, yy, podbródkowy jeden, raz i teraz patrzcie, co robimy. Raz, dwa, dobra, myślałem, że nie doskoczy tam i uwaga, mamy ziomeczka, dobra, słuchajcie, eliminujemy go, bo to jest, go mogę eliminować, dostał sześćdziesiąt. Ty, bo ja mam samą kuszę w sumie, wow! Ale tego nie przemyślałem, ej, dobra, widzowie, słuchajcie, Dostał, biało. Zgiń. Ej, dobra, ostatnie ammo to jest. Nie, to nie jest ostatnie ammo. Nie trafię, nie. Ej, dobra, widzę, to jest bot, to ja go robię z kilofa. Yy, no i słuchajcie, poszedł z kilofa i teraz tak, on nie miał niestety R P G, ja to, yy, znaczy ja go, słuchajcie, właśnie, yy, ja go nazywam mini R P G, a mini taki, mm, mini hack. Także jak mówię R P G, to chodzi mi o haka, także widzę, no troszeczkę, troszeczkę tak mówię, ale dobra, słuchajcie, lecimy na samą górę i teraz tak, no zobaczymy się, gdy ten hak znajdę, ponieważ no, widzowie, ja wam jeszcze chcę jedną rzecz powiedzieć poza odcinkiem. Ja robię takie cięcia, że widzimy się na gościach, ponieważ nic się w tej grze nie dzieje, no wiecie, jakoś tak tutaj teraz zbieramy się, nic nie dzieje. Także zobaczymy się, jak będę miał hak i wtedy na jakimś odcinku jednym było, że od razu po cięciu znalazłem potrójny karabin laserowy. A, to było... Yy, nie, las, yy, nie wiem, czy to było to, ale mamy kolejnego ziomeczka, byku, zostawisz mnie w spokoju, super, bardzo ci dziękuję. Masz R P G? Powiedz, że masz R P G, nie ma R P G. Dobra, zobaczymy się, gdy będziemy mieli R P G, także do zaraz, no. Wy widzicie to sekundę później, a ja widzę to może i dziesięć minut później, także widzimy się zaraz. Mam! Dobra! Udało się, widzowie. I teraz tak, to mogę, bo to do przemieszczania, to mogę, no nareszcie w sejfie jednym, w jednym bunkrze udało się, leczenie mogę mieć dozwolone. Dobra, nareszcie, widzowie, no teraz to się da, teraz lecimy. Mamy dwa! Mamy dwa, mamy dwa, mamy dwa! O chłopie, ale to będzie prze O P. Widzowie, teraz tak, wszyscy zostawcie łapkę w górę, a zobaczycie najlepszego ProfiitPro z gitarą. Zobacz, z gitarą, co ja gadam? Nie z gitarą, oj, on ma, on ma ten, on ma auto. Yy, podbródkowy, nie podbródkowy, żartowałem. Ej, dobra, bo on mnie słuchajcie będzie gonił naprawdę. Ej, tam mamy ziomka, tam mamy ziomka pierwszego. Dzień dobry, panie, panie byczku malinowy. I jak tam? Nie strzela mi ten karabin. On nic nie dostał. Leży do anonimowy. Pozdrawiam anonimowego. Yy, ale dobra, ej, bo tam on miał to auto, bo teraz mamy now, nowe jakby lokacje aut. Mamy nową jakby, no, nowe, jakby to powiedzieć, kolejny ziomeczek. Zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Nową mechanikę bardziej. I dostał stówę, jaka bomba z kuszy, z kuszy R P G, znaczy się zostaw mojego fraga, widzowie. Jak ja zginął tego ziomka, patrzcie to. Nie, auto dostał sto. Nie trafiłem. Daj mi go, człowieku. Daj mi go, nie. On go, on go miał, on go ma, on go ma, on go ma. A, a, ej, ta, ta nowa lokacja auto sobie tak przy O P. No niestety, ale widzę, dostał stówę, widzieliście? On dostał stówę, ej, tam jest jeden medalion, tu mam jeden medalion, a ja ogółem, ja mam, ile ja mam H P? Ej, ja mam pięć H P. Dobra, ej, bo ten ziomek tam jest, on tam, chłopie, on se przemieścił, nie wiem, co on zrobił. Dobra, ja uciekam, widzowie, ja uciekam, mam mało H P. Ej, no słuchajcie, musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, bo to, co się dzieje, to jest przy O P, nie? Naprawdę, przy O P.
O P, nie wiem, jak to nazwać, i patrz, że tam coś jest do leczenia. E, fontana. Dobra, je, dajcie mi jeszcze jeden R P G, ja będę miał trzysta H P. E, graczom zadam. Dobra, widzowie, e, widzimy się przy jaki, przy, przy jakichś przy jacyś, nie wiem, jak to się mówi, przy, przy gościach, widzimy się przy gościach i co? E, I no, i nie robimy cięcia, ponieważ mamy tutaj kolejnego ziomeczka i teraz widzę, się lecimy tutaj, bum, bum i trzy, wow, ale mnie zaskoczył. Ej, nie mam już, ej, widzę, to jest, widzicie, to jest tak niecelne, leży. Mamy, ale harpun, pozdro, mo, coś tam. Wiem tylko, wiem tylko tyle, że, że tu jest ziomek. Ej, dobra. Odjedź stąd, proszę cię. Ej, Jezu. Ej, o, nie. Ej, ja nie wierzę w to. A, tu są dwa auta w ogóle. I tam jest kolejny medalista. jedenaście osób w grze. Ej, co tu się dzieje? D- mamy dwa fragi z tego. Ej, kampie, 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 kampie. Chłopa. Chłopie auto tu przyjechało. Ej, albo używam gitary. Nie, no patrz to. Obkrążają mnie wszędzie, tu muszę iść. Dobra, widzowie, no czekamy chyba trzydzieści sekund tutaj. Do strefy. Ej, patrzcie, dwóch medalionistów, patrzcie, ja mam jaką mam, tu mam kryzys, tu mam medy, tu mam med i tu jedno auto. Jestem o, o jestem o, okrążony, jestem objęty, jakby to można powiedzieć, tymi, no, samochodami. Sorki, jakby ten odcinek był w ogóle tak mega długi, ale no widzicie, co się sami dzieje, widzicie, co się dzieje. Dobra, oni troszeczkę odchodzą, ale ten się przybliża, ten się przybliża. Szybko, dawaj tą strefę, pięć, go, go, byczku, szybko, podbródkowy, wtedy zwalnę z tego i będzie git. Ja powiedz, że mam strefę. Nie, no nie. To ja widzę, tam lecę. Dobra. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, chciałem powiedzieć, ale powiem wam, że to jest przemocne. Dobra, rakieta, rakieta, rakieta. Gitara, jaka rakieta? Dobra, dawaj, raz, dwa, trzy i dwa, szybko ląduj. Ziomek, dobra, idealnie mamy strefę, widzowie, jest idealnie, naprawdę powiem wam, że lepiej być nie mogło. No ta końcówka będzie szalona, ale słuchajcie, no można powiedzieć, że fragi mamy, bo mamy dwa fragi, działo się też poza meczem i zaraz tak, słuchajcie, kto jeszcze nie wie, jak to działa, oczywiście zapraszam na odcinek z mitów, bo tam najwięcej wypowiedziałem, ale teraz zobaczmy, działko z hakiem, z hakiem holowniczym F, yy, V znaczy, zadawaj ciężkie obrażenia ciężkim hakiem lub załap się na przyjażdżkę za pojazdem. Obrażenia sto, szybkość dwa, pojemność magazynka jeden, czas przeładowania dwa. Tutaj jest to samo i mamy dwieście, dwieście, widzicie, dlatego to się mega opłaca i teraz tak. Teraz to ja mam zioma tu. No co on tu robi? On go tu nie było przed chwilą, widzę, on jest jakiś chłopie magik. Ej, dobra, ej, widzowie, jest mega źle, jest mega, jest bardzo źle, jest, słuchajcie, mega źle.
Yy, idziemy na wyspę nową? Ej, może wyspę przyjmiemy, ale nie wiem, czy z wyspy ten hak. W sumie mi dwa wystarczą, widzowie. Ja bym bardziej potrzebował teraz leczenia. Zbierzmy się do yy, zebrania leczenia. W sumie mógłbym auto mieć, bo mam palnik. Ej, mam pomysł. A, nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu. Jednak tu są medalionisty, nie mam nic żadnego, nie mam pomysłu. Mamy rakietę, dobra. Lecę stąd. O Jezus Maria, czekaj, go, spacja, spacja, spacja. Ej, i czyli fajnie. Na posępnych nie było nikogo, teraz jest, a nagle były i nie ma, nie? Dobra, tutaj dwa auta się gonią, jasny gwint. Dobra, widzowie, ej, góra, góra, musimy przejąć tą górkę. Słuchajcie, ten film jest minimalnie bez cięć. Ja o tym wszystkim wiem, ale tam mamy ziomeczka, ale nie wiem, czy do jego pod... podjeżdżać go, czy nie. Dobra, jadę na niego, jadę na niego. Jadę. Co będzie, to będzie. Trudno, widzowie, się raz mówi. Nie, nie zdjąłem go z haka, no. Ty se żartujesz, jeszcze nie mam strefy. Dobra, widzowie, ja stąd zawijam. Yy, bo powiem wam, że jest no przemocno, nie? Przemocno, przemocno, naprawdę, co się dzieje w tej grze? Ja widzę, nie wiem, te nowe gitary, ja nie wiem, jak one jeszcze dokładnie działają, znaczy wiem już, ale nie aż tyle, ile wiedziałem. Także dobra, yy, go to the shack, tak? Ja, mm, end the shack, widzowie, tak, English oczywiście. Co jest? Patrz, ej, mi się R P G zbagował. Ej, dobra, bo ja nie wiem, czy mam go... Co się... Czemu ja mam go tak przy ramieniu? E! O nie, no to żem zrobił. No to żem ja, ja mam przy ramieniu krzaka, nie? No to żem teraz zrobił bombę. Yy, no powiem wam, widzę, zostało nam pięć osób w grze. Yy, I jest ogółem przemoc. Dobra, let's go, let's go. Mamy, mamy tutaj dobre połowiczną. Ej, tam jest ziomek. Ej, patrzcie to, widzowie. No! Co on robi? To on się buduje, on gra jakoś. Ej, lecieć na niego czy nie? No, leży! Uff. To było przemocne. Ej, to co teraz widzieliście, jakąś taką muzyczkę, jakbym jeszcze dodał przy montażu mocną, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę. Ja nic nie mówię, ale no challenge można powiedzieć, że udany. Yy, słuchajcie, takie bomby tutaj z tego haka, że to jest prze O P. Także widzowie, no, yy, no co, no mamy w sumie cztery osoby i trzy, i cztery auta, także no jako ja jedyny pewnie jestem na lądzie, znaczy no jest, oni też, ale nie, oni wiecie, no mają auto i wow, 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 czekaj, czekaj, yy, bo tutaj widzowie, ja bym tu kole wziął. Ej, lecieć po to kole, czy nie? Ej, dobra, ale...
Dawaj mnie tu. Widzowie, słuchajcie, ten odcinek jest przemocny. No i sorki, jakby on długo trwał, ale ja naprawdę chcę dla was najlepiej wszystko tutaj nagrać. No ale dobra, no zobaczymy się, nie wiem, za moment albo i nie, bo leci rakieta. A jakbym trafił! No widzowie, no zobaczymy się za... za mo... Nie, zobacz, ej, my, ja zawsze mówię, że my za moment się zobaczymy, my się nigdy nie zobaczymy, my się zawsze widzimy, o. To jest taka... Patrzcie to. No tak, wow, zostaw mnie! Ty! Dawaj to! Uciekaj stamtąd! Ej, mi auto widzowie goni, ja nie wierzę w to, nie? No chłopie, daj mi spokój! Ej, bo on mi nie da tego spokoju, no. Ej, widzowie, ej, ja mam tylko R P G, ja mu auta nie zniszczę w ogóle teraz. Ej, ja o tym nie, żebym nie pomyślał. Dobra, chwila spokoju, chwila spokoju, widzowie. Yy, no, strefy nie mam ogólnie, także no nie jest to za przyjemna sytuacja, ale dobra, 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 damy radę, damy radę. Krzak, chłopie, tu jest krzak. Ej, jak ktoś tu kampi w tym krzaku, to ja wyjdę. Nikogo tu nie ma, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Słuchajcie, ja mega sorry, że ten odcinek jest taki długi, naprawdę. Ale ja dla was chcę jak najlepiej to nagrać i patrzcie, mam ziomka. Ej, dobra, powiedz, że to... Oni, ej, patrzcie, jakie pioruny kupię, nie? Trzy gitary, dobra. Yy... <laughs> Czekamy dalej, ja nie mogę po prostu. Trzy osoby! Anonimowy makarony załatwia Bazan. Pozdrawiam Bazan. Jeżeli Bazan jest moim widzem, to... <laughs> Pozdro, że zostałeś wyeliminowany, tak? Dobra, czyli dwa medaliony i ja. Okej, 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 okej. Nie no, warto, warto wiedzieć. Dobra, widzowie, ej, nie wiem, co robimy. Dobra, ja i tak muszę iść do strefy. Yy, dobra, no mi się wydaje, że w ogóle napiszcie, jak oceniacie tego skina. Fajny, nie? Tygrysica taka, git, git, git. Krzak! Chłopie, mamy krzaka. Czekaj, niech mi się sprint załaduje. Dobra, niech on mnie zostawi tylko. O gościu! Ej, to będzie najlepsza w życiu kampa. Patrzcie to, dobra. Widzę, jak to nie ryzykuje ten szampana. Ej, podwalmy mu tego. Co ja zrobiłem? Jezu, jaki ja jestem bambik jednak. Dawaj, spadaj tam. Dobra, leży! No nie, ej, to jest najlepszy odcinek, nie? Ja, ja naprawdę, co się dzieje na tym meczu? To jest w ogóle przy O P i tam jest kolejny, tam jest kolejny, on se podbródkowego wali, ale ja mu nie pozwolę, tam on ma koronkę. Dobra, rotujemy stąd. Oha, straciłem damage, spoko. Yy, dwa i z tej lokacji zacząłem, widzicie widzowie? To jest, ym, to nie jest, jak to się mówiło, że to nie jest yy, zbieg okoliczności, coś takiego chyba. O nie, on ma kuszę, dobra, to też jest mój dead. Ale widzowie, no drugie miejsce, no moim zdaniem to jest dead, yy, ponieważ on ma kuszę, dobra, dajemy podbródkowy, podbródkowy, ja tak nazywam i, i jestem w wodzie. I dajemy mu bombę, a jednak nie. Dobra, słuchajcie, no top dwa jest ogółem przemocno i teraz tak. No! Wow, wow, wow. Ej, bo ja mam tylko hak, a on ma, on ma nic, widzowie, ja muszę z nim walczyć na daleko. Byczku, ty do mnie nie podchodź, bo ja na... Czemu ja nie mogę zbudować? A. Dobra. No nie, widzowie, no ja mam takiego pecha.
Ziomek! Ej, no zginże tam. Dobra, ej, czekajcie, mam coś... Nie mam nic. Nie dostał nic, nie dostał nic, ale ja będę zaraz wybuchał. Zostaw mnie, zostaw mnie w spokoju. Ej, dobra, widzowie, bo ja naprawdę nie mam żadnego planu. Yy, jaki by tu zdziałać plan? Dostał stówę! Widzowie, jak ja to jeszcze wygram, to będę się śmiał, będę się naprawdę śmiał. Byku, ja mam takie coś jak gitara. Ej, dobra, robię go z gitary, widzowie. Nic się nie robi takiego jak z gitary. Ziomeczka, także byczku, szubu, dubu, du. I w tym momencie, czyżby... Yy, nie mamy cię? Nie mamy cię! Ej, dobra, nie mamy cię, nie mamy cię, byczku. Ej, dobra, widzowie, to jest taki stres. Co tu się dzieje? To jest jeden na jeden z hakiem i w sumie to z niczym, ale czy on mnie zostawi, byku, bo ja mam hak, ja mam hak, no ale on mnie nie zostawi, on mnie będzie dojeżdżał, on mnie będzie dojeżdżał dalej. Chyba. Ej, czekaj, on, on odpuścił, on odpuścił, dobra, on nie odpuszcza, on nie odpuszcza. Gitara! Ładuję gitarę. Raz, hop, on mnie chce trafić, on mnie nie trafi nigdy z tej gitary w takim układzie. I teraz tak lądujemy na niego z gitarą, idealne położenie! Dostał! Co się dzieje? I uwaga, nie dostał! Byku, proszę cię. Nie. Nie! Dobra, trzymamy go? Ej, trzymamy go czy nie? Nie tra- Ej, ja, ja chcę... Dostał stówę! Proszę, dead! Deadnij! Deadnij! Deadnij, ziomek! On nie dednie. Ej, co tu się dzieje? Ten odcinek jest prze O P! Wy to widzicie sami? Ej, nie, bo ja z strefy zginę. dziesięć! Uuu! Uuu, cię, panie kapitanie, co się dzieje? Ładuj R P G, ładuj R P G, widzę, R P G jest teraz najważniejszy. Mamy to, mamy zwycięstwo! Królewskie zwycięstwo. No widzowie, ten odcinek jest po prostu prze O P. Ja wam powiem tyle. Yy, jeżeli tak samo uważacie, to nie zapomnijcie, no, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Yy, no zostawcie łapki w górę, sobie zrobić, bo siedemset pięćdziesiąt subów, mamy wina. No, może nie z tego harpuna, yy, ale widzowie, no, to jest przemocne. Naprawdę, zdobyłem wina, co nie mogę zdobyć zwy-, ze zwykłymi broniami wina, a tutaj zdobyłam wina taką. Także widzę, łapa w górę z Suzanem, widzimy się na kolejnym odcinku, trzymajcie się. No i piszcie komentarze, jak oceniacie nowy hak, będę przypinał serduszka, łapka w górę z Suzanem, widzimy się, bo po siedemset pięćdziesiąt subów, trzymajcie się do następnego i siema!